Że będziecie wspierały.
Do wielu innych legionowskich organizacji społecznych dołączyła we wtorek kolejna. Z inicjatywy Stowarzyszenia Pomocy Potrzebującym Nadzieja powołano do życia Legionowski Klub Amazonek.
Klub się za dzisiaj zawiązał i w tej chwili spróbujemy opracować harmonogram jego realizacji, jego działania do końca roku, no i spróbujemy, no, tak jak wszystkie inne kluby, z-, wstąpić do Federacji Klubu Amazonek Polskich i dalej funkcjonować dla dobra tych wszystkich pań, które dotknęło to nieszczęście.
Na spotkanie organizacyjne klubu przyszło do siedziby stowarzyszenia czternaście mieszkanek Legionowa i okolic. O tym, że kobiety po mastektomii powinny trzymać się razem, przekonywała je osoba, która od dziesięciu lat aktywnie działa na rzecz środowiska Amazonek.
Jakoś trzeba sobie radzić i wzajemnie się wspierać. Nawet takie spotkania, czy wspólne wyjazdy, czy jakieś takie warsztaty plenerowe bardzo integrują grupę. To nie jest tak, że my przychodzimy i mówimy o chorobie, bo to by było dołujące, a nie podnoszące na duchu.
Amazonki nie zapominają jednak, że ich dobre samopoczucie w dużej mierze zależy od stanu zdrowia, a po walce z nowotworem, nawet tej udanej, i psychika, i ciało goją się niezwykle długo.
My jesteśmy skazane na rehabilitację do końca życia, że ponieważ jesteśmy po usunięciu węzłów limfatycznych, musimy ten masaż kończyny górnej wykonywać codziennie, automasaż i rehabilitować się. A tego nie ma normalnie w przychodniach, bo nie ma przeszkolonych w tym kierunku specjalistów.
Stąd też organizowane przez kluby Amazonek zabiegi lecznicze oraz szkolenia dla psychologów i rehabilitantów. Czy legionowskie panie również pójdą tą drogą? Na razie nie wiadomo. Wiadomo za to, że nie będą kroczyły nią same.
Gimnazjalnych i chodzi również o dzieci dziewczyny.
Pomogą im między innymi specjaliści z Mazowieckiego Szpitala Onkologicznego w Wieliszewie.
Oni w tej chwili zadeklarowali, że będą nam pomagali poprzez konsultacje lekarskie naszej, naszego klubu Amazonek, będą pomagali nam w dostaniu protez, bo to jest różne są N F Z-owskie, silikonowe, takie i tak dalej, czyli będą nam pomagali i będą nam, nas wspierali. Rozmawiałem również z prezydentem Smogorzewskim, który powiedział, że będzie nas wspierał finansowo.
Jak zatem widać, perspektywy rozwoju Legionowskiego Klubu Amazonek wydają się nie najgorsze. To ważne, szczególnie w przypadku osób, dla których każdy kolejny dzień jest najcenniejszym darem.